Czołem, ja jestem Robuś Pasjonat i witam Was w kolejnym odcinku z cyklu z czytelni troglodyty. Moi drodzy, na początku sprawy organizacyjne, a właściwie podziękowania. Chciałem podziękować Wam za wszystkie propozycje książek, które mam zrecenzować. E, chciałem podziękować za Wasze komentarze, rzecz jasna, wszystkie łapki w górę. Chociaż jestem trochę zaniepokojony, przyznam szczerze, bowiem nie mam żadnych łapek w dół, a jak tak dalej pójdzie, to wyląduję na karcie na, cza- na, na czasie, czy tam odkrywaj, między jakimś hip-hopolo a challenge'ami dla trzynastolatków. A to osobiście uważałbym za poczwarz. No ale dobra, <clears throat> mniejsza o to. W każdym razie dziękuję, dziękuję nowym subskrybentom, których tutaj powolutku jest coraz więcej. E, no ale dobra, do rzeczy. O czym dzisiaj będziemy gadać? Dzisiejszy odcinek ma dla mnie e, szczególne znaczenie, ponieważ będziemy rozmawiać o najważniejszej książce w moim życiu, a jest nią Atlas Zbuntowany autorstwa Ayn Rand.
Da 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 da.
I teraz, żeby nie przedłużać, <clears throat> jak zwykle przejdźmy do genezy, co mnie pchnęło, żeby przeczytać tą książkę. Otóż, moi drodzy, jako nastolatek miałem przegwizdane, mierzyłem się z takimi pewnymi trudnościami natury egzystencjalnej i generalnie rzeczywistość często dawała mi po mordzie, zresztą nie tylko rzeczywistość. No <clears throat> i ja, że tak powiem, żeby poukładać sobie pewien spójny system wartości, który pozwoli mi mierzyć się z, z życiem, postanowiłem zainteresować się filozofią. I to tak pomalutku, pomalutku był Friedrich Nietzsche,
Ciałem jestem na wskroś i niczem ponadto.
był Arystoteles, był Immanuel Kant, chociaż tej mędy nie lubię, był Hegel, którym gardzę. <laughs> No, ale takim przełomem, jeśli chodzi o moje zainteresowanie filozofią, to był rok dwa tysiące szósty, kiedy to w roku przełomowym dla mnie, ponieważ opuszczałem rodzinne gniazdo i wybierałem się na uniwersytet oddalony od mojego domu o niespełna dwieście kilometrów. Także wiecie, wy, wyfruwacie z rodzinnego gniazda i e, rozpoczynacie wpółsamodzielne albo później też samodzielne życie. No i właśnie w wakacje, e, po napisaniu matury, e, jeden z moich kolegów przy grillu powiedział: ty Robuś, wiesz co, ty to taki jesteś, wiesz, liberał, taki, taki indywidualista, prawda? To może ty se poczytasz Ayn Rand. Ona podobno tak pisała dla takich y, pojebów jak ty. Myślę, dlaczego nie? No i zobaczyłem taką książkę.
E, no to nie wiem, to waży ze dwa kilo, spokojnie waży to ze dwa kilo. Ale nie bałem się, no i przeczytałem. I to jest książka, do której wracam regularnie. Ja ją obecnie czytam już trzeci raz. Teraz przejdźmy do autorki tegoż utworu.
I say that man is entitled to his own happiness and that he must achieve it himself.
Ayn Rand, a właściwie Alisa Zinowiewna Rosenbaum, urodziła się na początku dwudziestego wieku w carskiej Rosji. No generalnie jako młoda dziewczynka to znalazła się chyba w najbardziej beznadziejnych okolicznościach, jakich mogła znaleźć się e, córeczka z rodziny z klasy średniej. Mm, jej ojciec był bodajże farmaceutą? Chyba tak. No mniejsza o to. No generalnie chyba w tysiąc dziewięćset piątym się urodziła, także zaliczyła yy, rewolucję lutową chyba, bo to, to też chyba w tysiąc dziewięćset piątym. Mniejsza o to. Yy, Pierwszą wojnę światową, yy, rewolucję bolszewicką. No i generalnie świetnie pamiętała czasy, kiedy to na początku rządziła fifafą arystokracja, która gardziła innymi z racji swojego urodzenia, a później yy, też pojawiła się nowa arystokracja w postaci motłochu, który po prostu opanowany grabieżczym zewem po prostu niszczył wszystko i wszystkich naokoło. No, ale jej rodzice jakoś to przetrwali i w połowie lat dwudziestych wydelegowali panią Alisę jeszcze wówczas do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście była to krótka wiza, no ale no, macie porównanie, nie? Stany lat dwudziestych dwudziestego wieku i mm, bolszewicka Rosja, nie? Raczej wybór nie jest zbyt trudny. No, <clears throat> no i co najciekawsze, już po dwóch latach pobytu, co warte przypomnienia, pani y, Alisa y, nie znała jeszcze ani słowa po angielsku, zanim, znaczy w momencie jak y, postawiła pierwszy krok na amerykańskiej ziemi, ona już po dwóch latach trudniła się pisaniem scenariuszy. Tak, pisała scenariusze dla, dla spektakli na przykład na Broadwayu. Także zobaczcie, jaki to jest mózg, nie? Zazwyczaj po dwóch latach bycia gdzieś za granicą jesteś w stanie powiedzieć, ile talerzy pomyłeś albo ile kobiałek, truskawek właśnie udało ci się zebrać.
No, no to, to how I can take, kurwa.
A ona już się zajmowała zaawansowaną literaturą.
Dobra, przejdźmy zatem do formy. Ja mam tutaj wydawnictwo e, Zysk i Spółka i to jest edycja z dwa tysiące piętnastego roku. Do niedawna cały ten nakład był wykupiony i bardzo długo nie, nie można było dostać w księgarniach internetowych ani jednego egzemplarza. Natomiast teraz, o ile kojarzę, nową edycję wznowił Marcin, pan Marcin Osman. E, także dzięki niemu możecie już sobie kupić Atlas Zbuntowany za niespełna pięć dych, z tego co widziałem na Allegro, a nie tam za chyba największą cenę widziałem chyba trzy stówy, jak, jak no, nikt tego nie drukował. Także no, e, nie ma ilustracji i, i ja wiem, to przeraża. tysiąc sto siedemdziesiąt pięć stron. Ale po pierwsze, jeśli uważasz się choć trochę za osobę inteligentną, to nie powinno być dla ciebie wyzwanie. Po drugie, to zaraz przejdziemy do tego, jeśli mówimy o omawianiu stylu, ale te tysiąc sto siedemdziesiąt pięć stron leci naprawdę, naprawdę szybko. Uczciwie rzecz ujmując, w miesiąc to ty to przeczytasz. Dobra, porozmawiajmy o stylu. Przede wszystkim Ayn Rand lubi opisy, ale nie jest to jak w tych lekturach szkolnych, którymi nas tam dręczono w czasach liceum, na przykład, nie wiem, nad Niemnem.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Nie, te, te opisy są po coś. One nas wprowadzają w odpowiedni klimat, wzbudzają w nas pewne emocje. Jeśli przeczytasz na przykład opis wieżowców w Nowym Jorku, to naprawdę czujesz tą atmosferę, czujesz ten podziw dla ludzkiego geniuszu architektonicznego. Także opisy są, są długie, ale, ale tworzą nastrój i mimo wszystko nie są męczące, nie są nużące. Jeśli chodzi natomiast o dialogi, to są one zwięzłe, zwarte, tam nie ma jakichś alegorii, jakichś tam zbytecznych i rozbudowanych metafor. Tam jest wyłożone wszystko kawa na ławę. Język jest troszeczkę archaiczny, ale taki archaiczny w fajnym stylu, że jak dorzucisz kilka słów od bohaterów do swojego słownika codziennego, to raczej będziesz uchodził za osobę kumatą, a nie taką, która ma kij w dupie.
Co do wspomnianego mojego obowiązku, to chcę jeszcze dodać, że mój stosunek do tegoż obowiązku jest moją osobistą i całkowicie prywatną sprawą, co zwalnia mnie od wszelkich dalszych komentarzy, przypisów, suplementów i glos. Zrozumieliście?
No jeśli mówimy o stylu, nie sposób e, zapomnieć o jednej rzeczy. Jest to powieść romantyczna. I teraz od razu pragnę Was uspokoić. To nie ma nic wspólnego z jakimś Mickiewiczem, Byronem, Słowackim. Nie, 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 nie. Chodzi o to, że tutaj postaci są e, takimi archetypami. Są modelowe, tak? Czyli jak ktoś jest dobry, to znaczy, że jest zajebisty. A jak ktoś jest zły, to jest ostatnim ch**manym skurwysynem, chamem, kutem, kocim pin i co tam jeszcze wam przyjdzie na myśl. Przejdźmy zatem do treści. E, nazwa Przygody Przedsiębiorców to już jest chyba zajęta. Zresztą pozdrawiam. E, także lepiej będzie, jak powiem, że jest to, ta książka opisuje losy jednostek wybitnych, które prowadzą różnego rodzaju przedsiębiorstwa. Dzięki temu budują dobrobyt. Zatrudniają ludzi, których dobrze opłacają, wypuszczają jakieś fajne produkty, które wszyscy inni chcą kupować. No, a, a ich oponentami są wszyscy ci źli ludzie, ci, ci etatyści, szczególnie politycy, wykładowcy akademiccy, którzy niczym w życiu konkretnym się nie zajmowali, tylko pieprzeniem głupot, literaci wszelkiej maści, tak? Jacyś tam artyści, którzy tam dają sobie monopol na, na tworzenie prawdy i, i w myśl równości i, prawda, polityki społecznej mówią tym właśnie wybitnym jednostkom, co mają robić i doprowadzają kraj do upadku. A ci wszyscy zdolni ludzie postanawiają zrobić pewien strajk i pokazać im wszystkim, także temu społeczeństwu, które nie reagowało, kiedy oni do, do, doznawali krzywdy, kiedy ich dobra były zagrabiane właśnie przez tych krwiożerczych etatystów, to oni pokazują im wszystkim, tak się zgina dziób pingwina. I tak jak już wspomniałem przy opisywaniu stylu, no jest to powieść romantyczna, więc te postaci są troszeczkę płaskie. Ale mówiąc szczerze, nawet jak oglądam jakieś tam, nie wiem, seriale typu, nie wiem, Gra o Tron, tak, czy, czy nawet wszystkie te książki um, fabularne, tak, tą, tą całą beletrystykę po roku dwutysięcznym, gdzie wszystkie postaci mają jakieś wątpliwości, jakiś konflikt wewnętrzny, raz komuś pomogą, drugi raz komuś innemu podłożą świnię. To, to ja pragnę wręcz takich archetypów, nie? Ja, ja bym chciał zobaczyć takie... Ja wiem, że tacy ludzie być może nawet nie istnieją bez skazy, ale ja chętnie bym o, o takich ludziach poczytał i ta książka zaspokaja y, być może naiwną potrzebę, ale, ale jest, jest, jest naprawdę wpyte pod tym względem. No i jeśli już o postaciach mowa, to mamy tutaj te cztery typy.
Pierwszy typ to są te postaci właśnie wybitne, tak, o których już wspomniałem. To jest na przykład Danny Taggart, to jest Francisco Diaconia, to jest Hank Rearden, no i oczywiście John Galt. Kim jest John Galt? O tym dowiecie się mniej więcej w jakichś trzech czwartych książki, ale już od samego początku będziecie się nad tym zastanawiać. E, kolejną grupą, tak jak wspomniałem wcześniej, stanowią ich oponenci, tak? To jest na przykład brat głównej bohaterki, John Taggart czy James? Zaraz, cicho, zajrzę do notatek. Jak on się nazywał, ta menda? James, James Taggart, tak się nazywał. Oren Boyle i inne takie mędy, które po prostu... O, na przykład James Taggart, bardzo jest tam fajnie ukazane, jak on to próbuje wejść w dupę politykom, żeby oni mu tutaj zapewnili monopol, tak, na, na pewnego rodzaju usługi, albo żeby tam dołożyć jego konkurentom, a później sam staje się ofiarą tej, tej nędznej gry z wszelkiej maści politykierami.
I bardzo kurwa dobrze.
Trzecią grupą, yy, to już mówimy o postaciach drugoplanowych, są osoby dobrego serca, ale które nie są wybitne, które mają spójny system wewnętrzny, które są pracowite, które są odpowiedzialne, które mają poczucie wolności i pomagają właśnie tym, tym wybitnym, nie? Czyli Ayn Rand nam daje tutaj do zrozumienia, że hej, no ja, ja nie mówię tylko o geniuszach, tak? Ja mówię o ludziach uczciwych, o ludziach, którzy e, potrafią pojmować rzeczywistość za pomocą racjonalnego rozumu, a nie tylko emocji. E, także nikt nie został tutaj pominięty. No i ostatnią grupą są osoby, które idą owczym pędem za trendami, tak? To są te osoby, które postawiły wyżej swoją, swoje emocje niż racjonalne rozumowanie. Osoby, które są niewolnikami okoliczności. To są ci, do których najczęściej e, odzywają się politycy ze, ze swoimi kampaniami wyborczymi. E, I też jest taka fajna scena, jak właśnie główna bohaterka spotyka włóczęgę, człowieka w opłakanym stanie yy, i opowiada jej, że no było fajnie, było fajnie, no na początku tam yy, dostaliśmy zasiłki, później tam znacjonalizowano przedsiębiorstwo, później nam władzę przekazano w tym, w tym przedsiębiorstwie, tam była pełna demokracja i było zajebiście, a teraz nie ma co jeść.
No i takim punktem kulminacyjnej całej książki jest radiowa przemowa Johna Galta. Jest to monolog, który jest spisany w polskiej edycji na przeszło sześćdziesięciu stronach. Co myślicie, o kurde, ale nuda. Nic z tych rzeczy. Każde, każda myśl jednego z bohaterów książki, każde wydarzenie, szczegół, nawet opis, wszystko zmierza w tym, w tym jednym kierunku i tam autorka wam daje wszystko, kawę na ławę w postaci swojej filozofii, tak? I nie jest to filozofia typu, nie wiem, tych beznadziejnych filozofów, którzy potrafili pisać tylko dla samych siebie, typu, nie wiem, Heidegger albo, albo Marx. Tylko jest to filozofia, którą jest w stanie zrozumieć, ja nie mówię, że przyswoić, ale zrozumieć nawet taki troglodyta jak ja. Tak samo ty, drogi widzu, tym bardziej powinieneś. No i co tam odnajdziemy? Przede wszystkim racjonalny rozum, tak? Po prostu odrzucenie jakiejkolwiek metafizyki. Wszystko ma swoją logiczną przyczynę, logiczne wytłumaczenie. I jednym z obowiązków człowieka jest poszukiwanie prawdy. A prawdę rozumie pani Rand w sposób taki, jaki rozumiał Arystoteles, czyli tożsamość myśli z rzeczą. Dobra, trochę się rozpędziłem. Kolejna idea to leseferyzm.
Wolność działania podstawa rozwoju każdej ludzkiej gromady.
Czyli jak to woli kapitalizm, wolny rynek. Tu pani Ayn Rand no, po prostu składa hołd ludziom przedsiębiorczym. Tym, którzy zakładając różnego rodzaju firmy w sposób uczciwy, co najważniejsze, tak? Uczciwy, nie dogadując się z politykami, tworząc monopole, tylko osobom, które, które swoim wizjonerstwem poprawiły nam jakość życia. Im pani Ayn Rand składa y, hołd. No i co najważniejsze, kategoryczne odrzucenie e, idei altruizmu,
But that is what, uh, in fact, makes man a sacrificial animal.
czyli mm, idei, która każe nam składać swoje życie w ofierze dla dobra innych. Ja wiem, dla tych, którzy nigdy nie mieli do czynienia z filozofią Ayn Rand, jest to stwierdzenie buńczuczne, złe, niedobre, ale nie do końca. Pani Ayn Rand dość jasno wytłumaczyła, dlaczego altruizm nie równa się życzliwość, nie równa się uczynność, tak? Altruizm to jest zupełnie coś innego. Ideę samopoświęcenia yy, potępia i przeciwstawia jej skrajny, ale racjonalny egoizm. No i cóż, pora na moją ocenę. No, raczej się nie zdziwicie, jak wam powiem, że jest to no, książka, którą polecam każdemu.
I nawet jeśli jakimś trafem trafiłeś na ten kanał i jesteś zadeklarowanym socjalistą, anarchistą, e, nie wiem, być może wyznajesz jakiś system religijny, tak? E, monoteistyczny, teistyczny, nieważne. Nie przejdziesz wobec tej książki obojętnie. Bo tak, zakładając, że podobnie jak ja, przyjmiesz ideę e, pani Ayn Rand, no to spoko, no to spoko, masz podręcznik, e, jak postrzegać rzeczywistość pod tytułem Atlas Zbuntowany. Natomiast jeśli e, uważasz, że na przykład altruizm jest czymś dobrym, że e, nie, indywidualizm jest, jest szkodliwy, no to takie zmierzenie się z faktami pozwoli ci zbudować jeszcze bardziej spójny system wartości, a wiemy, że nic tak nie uszczęśliwia jak bycie spójnym. Także jest to intelektualne wyzwanie dla tych, których, którzy Ayn Rand nienawidzą i jest to też takie, mm, taki solidny fundament wzmacniania poczucia własnej wartości przez tych, których, którzy podobnie jak ja wielbią ten etos atomistyczny, indywidualistyczny. Podsumowując, gdybym kiedykolwiek został ministrem edukacji, a nie zostanę, spokojnie, ale gdybym był, to jedyną lekturą szkolną, jaką bym polecił w klasie maturalnej, byłaby właśnie ta książka. Z tych względów, o których powiedziałem przed chwilą. To jest, zresztą ta książka jest drugą najbardziej poczytną mm, pozycją w Stanach Zjednoczonych zaraz po Biblii. To daje do myślenia. A dlaczego ona nie weszła w taki kanon? No bo u nas w Europie to tak nie lubią, jak e, człowiek myśli o sobie w kategoriach istoty wolnej, odpowiedzialnej, samodzielnej, mm, biorącej życie za rogi. I pozwólcie, że zakończę tą recenzję cytatem, który jest dla mnie najważniejszym zlepkiem słów, jaki kiedykolwiek przeczytałem. A brzmi on tak. Przysięgam na swoje życie i moją miłość do niego, że nigdy nie będę żył dla drugiego człowieka, ani prosił go, aby on żył dla mnie. To by było na tyle mędrkowania, także dziękuję Wam za uwagę. Szczególnie dziękuję Wam wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu. Zostawcie, wiecie co i gdzie tam, te łapki, komentarze. Mo- może ktoś z Was czytał Ayn Rand i ma zupełnie inne spostrzeżenia. Ja chętnie wejdę z kimś w polemikę. Przydałyby się w końcu też jakieś łapki w dół, jak już mówiłem na wstępie. Także no, jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się i na razie.